Witam, tak jak w tytule filmu, wymiana tapicerki siedziska w Audi A3 8v. No tutaj zrobiło mi się takie przetarcie. Na jednym z portali aukcyjnych kupiłem sobie taką tapicerkę, także w całości będę ją wymieniał. W pierwszej kolejności odłączam sobie akumulator. Następnie fotel maksymalnie przesuwam do tyłu i takim kluczem S-Pline M10 będę odkręcał tu tego splina z drugiej strony, potem fotel maksymalnie do przodu i z tyłu identyczne dwie takie same śruby. Ok, kiedy mamy już odkręcone te śruby z przodu i z tyłu, tutaj musimy wypiąć teraz tą elektrykę. Żeby ją wypiąć, najpierw musimy pozbyć się tutaj tego zatrzasku. I robimy to w ten sposób, że podnosimy ten grzybek do góry, wyciągamy i teraz podważamy tą drugą część. No i jak już mamy to odpięte, teraz odpinamy wtyczki. Ok, jeżeli chodzi o wypięcie wtyczek, jeżeli chodzi o czerwoną, powiedzmy zieloną i czarną, nie ma problemu, bo tutaj sobie wciskamy ten dzyndzelek, podnosimy do góry, ale jeżeli chodzi o żółtą, najpierw musimy to czarne zabezpieczenie podnieść do góry i następnie nacisnąć i wtedy nam wyskakuje żółta wtyczka. Ok, teraz tak, żeby ściągnąć tą tapicerkę, najpierw musimy pozbyć się tego plastiku. Wyciągamy tutaj ten bolec oraz tutaj takie zabezpieczenie. Oto, to też musimy rozpiąć. I dodatkowo tutaj musimy podważyć i wyciągnąć całe te dookoła zamocowanie tej tapicerki. Ok, metodą prób i błędów udało się, czyli tak, żeby odpiąć ten plastik, najpierw musicie odpiąć tutaj ten trzpień, potem z przodu tutaj to zabezpieczenie, następnie kolejne zabezpieczenie jest tutaj na środku. Musicie ściągnąć to pokrętło. Żeby ściągnąć to pokrętło, musicie podważyć tutaj te zaczepy. Ja sobie robiłem to w ten sposób, że tutaj plastik dawałem do dołu i szukałem tych zaczepów. Musiałem je troszeczkę przesunąć. Są takie trzy, wystarczy, że dwa odczepicie i już schodzi. I dodatkowo jeszcze musicie ściągnąć tą osłonę, znaczy ten plastik.
Od podnoszenia siedziska. Tutaj macie taki zaczep, musicie go, jak on jest w tą stronę, musicie go podważyć do środka i delikatnie wysunąć. On jest tutaj, wchodzi w to. Ok, jak już mamy wyciągnięte to siedzisko, ja go do końca nie wyciągam, ponieważ mam podgrzewane siedzenia i tutaj musiałbym za dużo kabli odpinać, także zostawiam to w tej pozycji. Trzeba teraz pościągać takie zabezpieczenia. One są tutaj, jedno z tej strony, drugie z drugiej. No oraz tutaj dookoła siedziska. Ok, cała tapicerka ściągnięta. Nie powiem, bo jest troszeczkę zabawy, ale trzeba sobie znaleźć jakiś sposób na to. I teraz tak, jeżeli ktoś by potrzebował, tutaj jest numer maty. No i teraz wszystko składam w odwrotnej kolejności. Najpierw tą nową tapicerkę na siedzisko. Ok, u mnie już siedzisko zamontowane z powrotem w samochodzie. Nie nagrywałem po kolei, co robiłem, bo trzeba to zrobić po prostu w odwrotnej kolejności. Ta rączka, wystarczy ją wsunąć, ona tam na zatrzasku się zabezpieczy. I tylko jedna rzecz, żebyście nie zapomnieli. Tutaj ten pas, on ma tutaj taki otwór. I pamiętajcie, że jak będziecie go montować, to ten klips ma przejść przez ten otwór, żeby tutaj sobie go zablokować z jednej, jak i z drugiej strony. Dzięki za oglądanie.